Cześć! Skoro trafiłeś na ten materiał, no to z pewnością lubisz bas i muzyka bez pasma poniżej 100 Hz dla Ciebie po prostu nie istnieje. Dzisiaj przetestujemy dla Was 4 subwoofery w budżecie około 5000 zł, wśród których na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Zapraszam! Długo zbieraliśmy się do takiego materiału, przede wszystkim zastanawiając się nad tym, z jakiego segmentu cenowego, z jakiej półki cenowej powinniśmy wziąć subwoofery na tapet. No bo są konstrukcje po 10-15 tysięcy złotych, natomiast no nie da się ukryć, że nie są to konstrukcje na każdą kieszeń, jak również można też kupić już kolumnę niskotonową nawet za kilkaset złotych. Natomiast no niestety z jakością bardzo często ona nie będzie mieć nic wspólnego, oprócz tego, że będzie buczeć i coś tam się po prostu w tych niskich częstotliwościach pojawi. Natomiast zakres 5000 złotych myślę, że jest taki jeszcze w miarę popularny oraz no, w tym budżecie już można powiedzieć, że można powybrzydzać, można sobie już tutaj naprawdę kupić bardzo dobre granie. Każdy z wybranych dzisiaj subwooferów ma membranę 12 cali, bo to było też kryterium wyboru, bo to też podobnie jak budżet wydaje nam się taki optymalny zakres, najbardziej popularny. No i realnie to się przekłada też na to, co faktycznie klienci wybierają. Zdecydowanie najczęściej sprzedają się subwoofery 12-calowe, tuż za nimi może dziesiątki, no ale mimo wszystko jesteśmy tutaj właśnie tak pomiędzy, optymalnie, mniej więcej po środku. Na arenę trafiają 4 modele popularnych marek, a będą to Klipsch RP-1200SW, SVS SB2000 Pro, REL HT/1205 MK2 oraz ELAC Varo RS700. Pierwsze trzy marki z pewnością kojarzycie, ale co tutaj robi ELAC? Ano ELAC jest po to, żeby troszeczkę zamieszać, ale wszystko po kolei. Przedstawmy sobie zatem pokrótce każdego z kandydatów. SVS SB2000 Pro, najmniejszy z dzisiaj stestowanych subwooferów, kilka lat temu dostał już nagrodę ACE'a, także jest to już faktycznie subwoofer, który no, ma swoją ugruntowaną pozycję na rynku. Na froncie znajdziemy 12-calową membranę, która praktycznie w całości wypełnia ten front. Natomiast z tyłu mamy przyciski do regulacji dźwięku. Natomiast w praktyce myślę, że niewielu z nich będzie korzystać, gdyż otrzymujemy tutaj zdalną aplikację do zdalnego sterowania, która działa po Bluetoothie. Z poziomu aplikacji oprócz oczywistej regulacji głośności mamy dużo więcej funkcji, które tutaj widzicie sobie na ekranie. Z takich najważniejszych oczywiście możemy wybrać odcięcie częstotliwości, mamy dodatkowo korektor parametryczny, czy też gotowe presety w zależności od tego, jakie brzmienie preferujemy. Model ten zatem to jest bogactwo dla osób, które lubią się pobawić dźwiękiem, które też potrafią się pobawić dźwiękiem, bo tutaj wszystko musimy sobie ustawić manualnie. Ale czy ten subwoofer to bogactwo od strony wizualnej? No raczej jest to taka klasyczna bryła, nie ma tutaj nic takiego, bym powiedział, ekskluzywnego, spektakularnego, ale można sobie dopłacić do nieco droższej wersji i zamówić ten subwoofer w wersji Piano Black, czyli w połysku. No wtedy z pewnością już też zyskuje na wyglądzie. Numer 2 to będzie ELAC RS700. Stosunkowo spory subwoofer jak na konstrukcję zamkniętą z tym rozmiarem membrany.
Jeżeli chodzi o kwestię wizualną, w mojej ocenie on jest taki najbardziej elegancki z tych wszystkich dzisiaj oferowanych, prezentowanych, testowanych przez nas subwooferów. Jeżeli chodzi o samą budowę, no to klasycznie ponownie przetwornik znajduje się z przodu obudowy, natomiast ma on dość niestandardowe zawieszenie. Nie jest ono klasycznie okrągłe, lecz widać ewidentne załamania, które ostatecznie tworzą dwunastokątny kształt. Kształt dwunastokątny. Z tyłu urządzenia z kluczowych złącz znajdziemy oczywiście wpięcie sygnału, natomiast z regulacji dźwięku mamy tutaj jedynie głośność, gdyż pozostałą pełną regulację tutaj ponownie realizujemy z poziomu aplikacji. Jeżeli chodzi o zestaw funkcji, mamy tutaj ponownie wszystko to, co najważniejsze. Jest ich może tych opcji regulacji jest ciutkę mniej niż w SVS-ie, ale jest wszystko to, co faktycznie jest potrzebne do tego, żeby ten bas u siebie, powiedzmy, dość sensownie opanować. Oraz mamy tutaj jedną dodatkową funkcję, czyli Auto EQ, automatyczna kalibracja, która no, w pewnych sytuacjach myślę, że może być dla wielu mocno zbawienna. Numer 3, REL HT1205, a dokładniej HT1205 MK2, gdyż jest to nowsza rewizja. A podkreślam to dlatego, że MK1 jeszcze krążą na rynku, ale one też były mega. Ale MK2 jest jeszcze dużo, dużo lepsza. Oczywiście cena poszła troszeczkę do góry, ale nie jest to taki, bym powiedział, klasyczny relifting, jak bardzo często widzimy to na rynku audio, czyli coś tam trochę lepiej, coś tam trochę inaczej, a cena 30% w górę, tylko faktycznie jest to konstrukcja, która może na papierze wyglądać podobnie, ale w praktyce gra dużo, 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 znacznie, znacznie lepiej. Tu ponownie konstrukcja zamknięta, gdzie na froncie znajdziemy membranę z włókna szklanego, a z tyłu mamy klasyczne pokrętła do regulacji dźwięku, czyli oczywiście odcięcie częstotliwości, głośność, odwrócenie fazy oraz włącz, wyłącz, standby, ale tym razem już w wersji analogowej. Tutaj aplikacji nie uświadczymy. Warto zwrócić uwagę na top tego modelu, który jest w pełni pokryty szkłem, co mu oczywiście też dodaje uroku. I tutaj właśnie zdania były podzielone, który jest ładniejszy, czy ELAC, czy REL. Napisz w komentarzu, który z tych subwooferów Tobie podoba się najbardziej. No i ostatni, czwarty kandydat, Klipsch RP-1200SW. Zdecydowanie największy, najcięższy, najpotężniejszy, najgłębszy. No jest to po prostu no, taka gruba berta tego testu. Jest to w tym wypadku subwoofer otwarty i mamy z przodu port bass reflex szczelinowy. No i tak naprawdę Klipscha myślę, że nie trzeba za bardzo przedstawiać. Na froncie mamy membranę, która jest w kolorze miedzi, natomiast z tyłu ponownie klasyczna regulacja analogowa. Przy czym no tutaj Klipsch zrobił troszeczkę inne gałki regulacyjne i wreszcie coś na nich widać. Jeżeli chcecie coś więcej też o tych subwooferach z tej serii się dowiedzieć, no to znajdziecie pod tym linkiem materiał dedykowany właśnie tej serii.
Mamy zatem 4 subiki, gdzie już na wstępie widać, że każdy jest inny. Większe, mniejsze, jeden otwarty, reszta zamknięta, z kalibracją, z aplikacją, bez aplikacji. Swoją drogą ciekawe, że coraz częściej spotykamy się w świecie audio z pewną dozą automatyzacji, właśnie jeżeli chodzi o jakieś kalibracje, cyfryzację i tak dalej. No jestem ciekaw, co ty o tym sądzisz, czy to jest dobry kierunek, no bo jednak przed tego typu zabiegami audiofile się zwykle bronią rękami i nogami. To tyle, jeżeli chodzi o te rzeczy, które możemy dostrzec gołym okiem. Natomiast no chyba najważniejsze jest to, jak one faktycznie grają. Od razu nadmienię, że odsłuchu tych subwooferów na materiale nie będzie, tak jak to zawsze robimy z kolumnami. Próbowaliśmy to rejestrować, natomiast no, na nagraniu te różnice wychodzą tak śmiesznie małe, że pewnie jeszcze po kompresji dodatkowej na YouTubie, no to by się okazało, że no po prostu no nie jesteśmy w stanie tak tego wysłyszeć. Także no w tym wypadku najlepiej posłuchać na żywo i wtedy myślę, że usłyszycie to, o co chodzi i usłyszycie to, co za chwilkę Wam oczywiście o tych subwooferach opowiem. Zacznijmy sobie od SVS-a. Zaoferował nam najbardziej dynamiczny, najbardziej zróżnicowany, najszybszy, najbardziej punktowy bas. Także od razu można powiedzieć, że jest on no, najbardziej adresowany pod muzykę, najbardziej adresowany pod stereofonię, najbardziej adresowany tam, kiedy nie chcemy ewidentnie czuć, że mamy suba w systemie, tylko chcemy uzupełnić brakujące pasmo. Bo jednak jeżeli chodzi o zastosowania kinowe i jeżeli chodzi o to, jak ten subwoofer wypadł na tle pozostałych, no to jednak tego zejścia tutaj było najmniej. Był on w stanie, powiedzmy, nie był w stanie on sięgnąć tak nisko jak pozostałe, no ale wiadomo, kubatura, fizyki nie oszukamy. Nie jest to jego zadaniem. Jeżeli chodzi natomiast o precyzję, szybkość, no to wypadł tutaj faktycznie najlepiej. Dużym plusem jest też sama aplikacja SVS-a, bo no jednak niskie częstotliwości są no, najbardziej upierdliwe do dostrojenia i one zawsze w pomieszczeniu najbardziej będą pocięte, pewne częstotliwości się bardziej wzbudzą, innych będzie brakować. Także też z pomocą tej aplikacji pod kątem muzyki możemy sobie to dość precyzyjnie dostroić, żeby faktycznie idealnie to całe pasmo zazębić z resztą systemu. Jeżeli chodzi o REL-a natomiast, był on troszeczkę wolniejszy od SVS-a, nie był aż tak punktualny, tak dynamiczny, zwłaszcza to było słychać na jakiejś podwójnej stopie, czy gdzieś, gdzie się po prostu bardzo szybko coś działo na basie, no to jednak te uderzenia na SVS-ie były bardziej od siebie odseparowane, tutaj były nieco bardziej ze sobą zlane. Natomiast REL nadrabia ogólną barwą dźwięku. Mam wrażenie, że ten dźwięk jest troszeczkę przyjemniejszy ogólnie dla ucha, ale przede wszystkim chodzi tutaj o to, że jednak REL sięga niżej. Ten bas jest bardziej obszerny, jest bardziej spektakularny i jest przez to po prostu pełniejszy. Przez to, że sięga niżej, no to suma dźwięku, którą otrzymujemy, jest po prostu bardziej pełna. Jesteśmy bliżej tej wartości referencyjnej. Klipsch wypadł poniekąd tak, jak się spodziewaliśmy, czyli miał zdecydowanie najniższe zejście, najwięcej mocy, był w stanie z siebie wykrzesać najwięcej decybeli, po prostu najpotężniejszy kandydat tego testu. Jeżeli chodzi o sam aspekt basu, jak on sobie radzi w muzyce, jeżeli chodzi na przykład na tle konkurencji, jeżeli chodzi o subwoofery otwarte, no to ten Klipsch naprawdę sobie radzi bardzo dobrze. Mimo wszystko jest to subwoofer bardziej kinowy i pod to jest głównie adresowany, choć Hipotetycznie nie powinniśmy się tego spodziewać, a w muzyce też jest całkiem przyzwoicie. Oczywiście ten bas jest bardziej uproszczony, on nie jest taki precyzyjny, taki różnorodny jak w Relu czy jak w SVS-ie. Jest to po prostu inny odbiorca. Ma być boom, ma być dużo, a niekoniecznie jakoś subtelnie i precyzyjnie. No i ostatni ELAC, czyli no czy czarny koń tego testu, to może za dużo powiedziane, ale no zdecydowanie obronił się. Nie było wstydu i faktycznie wypadł bardzo przyzwoicie. Wstępnie spodziewałem się z niego brzmienia bardziej w kierunku Rela czy bardziej w kierunku SVS-a, no bo w końcu konstrukcja zamknięta, czyli bardziej kierunek taki, że ten bas będzie powiedzmy wyżej strojony, ale że będzie szybszy. A okazuje się, że wrażenia są raczej bliżej Klipscha, czyli bardziej dostajemy mięsisty, bardziej obszerny, nieco wolniejszy bas, ale on też jest dość modyfikowalny, bo tutaj też mamy aplikację. I tutaj tak dla przykładu mogę podać, że do muzyki fajnie się sprawdził preset Night, czyli preset nocny, bo mam wrażenie, że on po prostu odcina te najniższe częstotliwości, powiedzmy poniżej 25-30 Hz, gdzie w muzyce już niewiele się dzieje. I faktycznie on wtedy zyskał na takiej delikatności, zyskał na subtelności, zyskał na tempie. Także ten ELAC stał się takim troszeczkę kameleonem, bo faktycznie w zależności od tego, co ustawimy w aplikacji, no to ten charakter ewidentnie się zmienia, a jednak mamy tutaj dużo niższy, dalszy zasięg, w sensie, że niżej jest w stanie sięgnąć niż SVS, dlatego ta potencjalna wszechstronność tego suba może okazać się dużo wyższa. No i Maciek, co z tego wynika? Który z nich jest najlepszy? No, mógłbym odpowiedzieć, że każdy z nich na pewno będzie wartością dodaną do systemu i który byś nie wybrał, będzie ok. No ale no nie można tak powiedzieć. Po prostu tutaj kolejny raz dochodzimy do sytuacji, w której jedyną sensowną odpowiedzią na pytanie będzie to zależy, ale mimo wszystko podzielę się jakimiś swoimi subiektywnymi odczuciami. Dla mnie najprzyjemniej wypadł ogólnie REL, bo okazał się po prostu dla mnie zagrał najprzyjemniejszą barwą grania, barwą dźwięku oraz nie brakowało zejścia, precyzja była na fajnym poziomie, fajnie się też sklejał właśnie z resztą kolumn i naprawdę wypadł no, w moim subiektywnym odczuciu najkorzystniej, tym bardziej, że jest najtańszy z tych wszystkich subwooferów. Natomiast to jest moje zdanie, które się też, do którego też trzeba dokleić pewne okoliczności, w których słuchamy. Czyli pomieszczenie nasze ma około 30 m2. Moje preferencje basowe są raczej takie, że wolę subtelniejsze uzupełnienie niż jakieś bardzo duże natężenie tych niskich częstotliwości, bardziej jakość niż ilość. Oraz dodatkowo, powiedzmy, ja jestem bliżej muzyki niż kina, jeżeli chodzi o użytkowanie sprzętu. Także te wszystkie zmienne też wpływają na to, co ja bym wybrał, ale to niekoniecznie musi oznaczać, że ten REL w każdej sytuacji byłby dla Ciebie najlepszy. Może dojdźmy do tego w ten sposób. Gdybyś szukał suba do większego pomieszczenia, powiedzmy nawet 50 m2 czy więcej, liczy się ilość, ma być głośno, ma być dużo, bardziej pod kino, idziesz w Klipscha. Jeżeli szukasz suba typowo muzycznego, jeżeli szukasz suba raczej do mniejszych pomieszczeń, dodatkowo lubisz, potrafisz bawić się z aplikacją, żeby właśnie wycisnąć jak najwięcej dobrego z danego sprzętu, bo jednak jest to dość czasochłonne i po prostu trzeba chcieć, trzeba to lubić, no to myślę, że SVS byłby tutaj faktycznie najfajniejszym kierunkiem. ELAC i REL wydają się takim kompromisem pomiędzy jednym i drugim rozwiązaniem, bo REL faktycznie sięgnie niżej, zagra ciut wolniej, ale właśnie uważam, że tutaj to wyważenie i stosunek cena-jakość wydaje mi się wypada najkorzystniej. A ELAC będzie takim dodatkowym, tak jak wcześniej wspomniałem, kameleonem z uwagi na tą aplikację, gdzie tutaj faktycznie mamy ten zapas mocy, mamy ten zapas zejścia, a za pomocą ustawień jesteśmy w stanie go mocno zmieniać charakter tego subwoofera. Także jeżeli używasz, zwłaszcza w jakichś trudniejszych warunkach akustycznych subwoofera i poszukujesz czegoś, co zagra i fajnie przy kinie, ale kiedy będzie trzeba zagrać troszeczkę inaczej przy muzyce, tudzież na przykład będziesz chciał grać w nocy i też sobie nieco to brzmienie pomodyfikować, żeby nie przeszkadzać wszystkim dookoła, no to ten ELAC wydaje się taki po prostu najbardziej do wszystkiego. Wiem, że się często mówi, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale nie w tym przypadku. Ten ELAC jest do wszystkiego w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Także jak widzicie, wybór najlepszego subwoofera nie jest prosty, bo wpływa na to bardzo dużo czynników. Tak naprawdę, żeby dobrze wybrać subwoofer, no to trzeba go po prostu posłuchać. Posłuchać najlepiej kilku propozycji, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, wyrobić sobie jakieś zdanie. No bo często jak posłuchamy tylko jednego, no to albo będzie dobrze, albo nie, będzie niedobrze. A jak posłuchamy kilku, no to jednak dowiemy się znacznie więcej. Najrzetelniejszym testem przy doborze suba by było umieszczenie go u siebie w pokoju, przetestowanie u siebie. Także korzystajcie z wypożyczeń. Wiem, że nie wszystkie salony wypożyczają, ale my wypożyczamy. Także jakbyś chciał wypożyczyć, zgłoś się do nas, nie ma z tym najmniejszego problemu. Chodzi o to, że nie lubimy rozczarowań, a jeżeli chodzi o niskie pasmo, te najniższe częstotliwości, no jednak akustyka pomieszczenia ma tutaj diametralne znaczenie i w salonie może zagrać super, a u Ciebie może być zupełnie inaczej. Także testować u siebie jest po prostu najoptymalniej. A Ty, który z omawianych subwooferów byś wybrał? Podziel się zdaniem w komentarzu, chyba że masz jeszcze inną propozycję, no bo wiadomo, że rynek jest szeroki, głęboki i jest naprawdę w czym wybierać. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.
Słuchajcie, a tak się robi właśnie miniatury <laughs> do naszych filmów.